Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, pozdrawiam z nad Sadybiańskiej Fosy. W tych pięknych okolicznościach przyrody, kiedy w chmurkach panuje taka rewolucja tutaj, nóżki w górze, tradycyjnie opa- opalamy się i w rytm muzyczki tutaj leci z głośniczka e, jakiś e, hit disco polo, to jest balanga do rana, czyli można by tak powiedzieć. Ludzie pracują w sklepie, zakupiliśmy skromne śniadanko w postaci kiełbaski, jest musztardka, jest pieczywko świeżutkie, mamy sztućce, a koledzy tam naprzeciwko, bo ja tu z paluchem zawsze wejdę, grillują. Ten siwy dym tam w oddali to jest grill, tam być może i spożywają mocniejsze alkohole, a to już we własnym zakresie. My mamy tutaj też napoje w plecaku i piękne okolice, pięknie położone osiedla tutaj za mną też. Ile tutaj browarów, chciałem powiedzieć, się wypiło za młodego człowieka. Przychodziliśmy, nawet tutaj spędzało się późne wieczory, a nawet wręcz noce do rana. No w takich klimatach bardzo ładnie tu spędzało się czas. Na dyskusjach różnych, jak to młodzi ludzie, o przyszłości. O poezji rozmawialiśmy, o kulturze, o sztuce również, o kobietach i tak dalej. Także pozdrawiam serdecznie, miłego weekendu i zapraszam wszystkich. Oczywiście tradycyjnie już od początku tygodnia zapraszam dziś na night skating. Spotykamy się pod pomnikiem Kopernika, dziewiętnasta trzydzieści do dwudziestej trzydzieści taka zbiórka. Będzie to pod takim hasłem Kicz Party, także można się przebierać fajnie i jedziemy w dwudziestodwukilometrową trasę po Warszawie. Zaczynamy, kończymy w tym samym miejscu przez Pragę, Mokotów. Bardzo fajna wycieczka, stopień trudności łatwy, także po nawierzchniach płaskich, asfaltowych, pod eskortą policji i naszego Night Skating Patrolu. Do zobaczenia na przejeździe.